W pniu starego drzewa zagnieździły się szerszenie. Gniazdo, które Państwo widzą, może być bardzo duże. One w tej chwili latają obok mnie. Ja jestem w specjalnym kombinezonie. I właśnie chcę Państwu pokazać, to jest pień starego drzewa, gdzie wygryzły sobie takie miejsce. Mam pasiekę niedaleko, około 50 metrów i te szerszenie spowodowały zabicie jednego ula pszczół. To jest bardzo niebezpieczny moment, dlatego że jesteśmy przy gnieździe szerszeni. One w tej chwili tutaj, jak widzą Państwo, wlatują i wylatują. Jest ich bardzo dużo. Już próbują mnie troszkę atakować. Wychodzą. Chcę tu zbliżyć, żeby Państwu pokazać. Tam jest taka substancja przypominająca tynk w środku. To właśnie co robią szerszenie. Już mnie w tej chwili atakują w głowę, ale jestem w takim dużym kombinezonie. Spróbuję to Państwu pokazać. Chciałbym zademonstrować Państwu likwidację gniazda szerszeni. Proszę nigdy nie zbliżać się do gniazda szerszeni. Grozi to bardzo poważnymi konsekwencjami. Ja mam specjalny strój. Wiem, jak to się robi i zaraz Państwu to zademonstruję. Proszę zwrócić uwagę, jeden z szerszeni wychodzi. One już wiedzą, że jest intruz, także one już powiadamiają innych. Zaraz tu się zacznie roić. W gnieździe może być około kilkuset do ponad 1000 sztuk. To jest, proszę Państwa, bardzo niebezpieczne miejsce i spróbujemy w taki sposób zainterweniować, żeby te szerszenie unieszkodliwić w całości. Oczywiście, jeżeli jakieś osobniki zostaną na zewnątrz, no wówczas będziemy jeszcze to miejsce obserwowali przez kilka następnych dni, dlatego że szerszenie mogą do miejsca powrócić. Widzimy stare drzewo wyschnięte i tam w środku mają bardzo dużo miejsca. Nie wiem, czy nie wychodzą jeszcze z innych miejsc, ale na razie nie widzę, w związku z tym to będzie jedyne miejsce wejścia i wyjścia tej rodziny szerszeni. Proszę zwrócić uwagę, one już tutaj krążą. To około 3 cm, od 2, 2,5 do 3 cm wielkości. Użądlenia są bardzo poważne i proszę nigdy tego samego nie robić. Wynoszą tu w tej chwili, widać kawałki drzewa tego starego, dlatego że wydłubują, jeszcze robią większe gniazdo. W związku z tym, że ja mam 50 metrów stąd pasiekę, a zabiły mi jeden ul. Szerszenie spowodowały ukatrupienie po prostu tych pszczół. No i dobrały się do miodu. Wówczas no, trzeba w jakiś sposób zareagować, tym bardziej, że tu jest niedaleko dom, kilka metrów i one mogą po prostu w jakiś sposób stanowić zagrożenie. Natomiast największe zagrożenie jest wtedy, kiedy jesteśmy przy gnieździe bezpośrednio szerszeni, tak jak w tej chwili. Teraz widzą Państwo gniazdo szerszeni z bliska. Będzie możliwość zaraz właśnie przyglądnięcia się, bo tu są takie wielkie sztuki, fruwają. Właśnie wychodzi w tej chwili jeden szerszeń. One mają w pyskach kawałki drzewa, dlatego że powiększają swoje gniazdo. Proszę zwrócić drugi szerszeń. Właśnie drugi szerszeń wychodzi, trzeci i różne rzeczy wyciągają. Po prostu to gniazdo zaczyna być coraz, coraz większe. No jedyną metodą, żeby szerszeni się tu jakby pozbyć, będzie wypalenie gniazda, proszę Państwa. Jest to bardzo, bardzo niebezpieczna operacja. Proszę nigdy tego nie robić. Akurat są tutaj możliwości dotyczące wypalenia tego gniazda, zalania go substancją palną i po prostu podpalenia tego. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jest to suchy pień drzewa, który może być usunięty. Chcę Państwu powiedzieć, że po prostu przebywanie w obrębie gniazda szerszeni metr, dwa, trzy jest bardzo niebezpieczne. Specjalny strój oczywiście i wiedza na temat, jak takie gniazdo można w ogóle zlikwidować. To jest, proszę Państwa, sytuacja no, niebezpieczna w tej chwili. Widzimy, jak trzy szerszenie próbują wyjść. Dwa tutaj latają, Państwo ich nie widzą. Już się zbliżają, no zobaczymy. Na razie gniazdo przed likwidacją trzeba obejrzeć, to znaczy przyjrzeć się, jak ono funkcjonuje. Po tym można się zorientować, jak dużo szerszeni jest w środku. Widzimy, że cały czas wchodzą i wychodzą. No one są zorientowane, widzą, że coś się dzieje, czują intruza na zewnątrz, także cały czas widzę tam dwa szerszenie w tej chwili. Widzą Państwo, wystawiły tylko łby.
i próbują wyczuć sytuację różnymi receptorami. Te, które tu trzy latają, a Państwo ich nie widzą, również w jakiś sposób przekazują sobie informacje dotyczące tego, co dzieje się w obrębie gniazda, prawda? Ja tutaj w jakiś sposób no, staram się to swoją wiedzę oprzeć również na pszczołach, bo są to bardzo podobne owady. Natomiast w tej chwili przyglądam się, czy szerszenie nie mają innych wejść i wyjść z tego gniazda, czy jest to tylko to jedno. Jeśli będzie tylko to jedno, no to podejmę odpowiednią decyzję co do likwidacji tego gniazda właśnie w tym miejscu. Widzimy, cały czas obserwujemy, jak szerszenie wlatują i wylatują. Jest ich bardzo dużo. Powiedziałbym, że jakby coraz więcej. Reagują, widzę, na dwutlenek węgla. Latają koło mojej twarzy blisko. Mniej więcej tego typu reakcje mają pszczoły, które bronią swoich gniazd. A tu cały czas widzimy wchodzące i wychodzące szerszenie. W tej chwili te dwa osobniki, które się pojawiły na brzegu gniazda, w jakiś sposób no, przyglądają się, co się dzieje. Być może owady też coś wyczuwają jakieś niebezpieczeństwo. No i dobrze, że wyczuwają, bo odbędzie się likwidacja tego gniazda. W tej chwili przy gnieździe lata około 8 szerszeni, dlatego że zauważyły mnie po prostu i jeszcze mnie nie atakują, to znaczy trochę próbują jakby, ale nie jest to jeszcze zmasowany atak. Przypominam Państwu, że w gnieździe może być od kilkuset do ponad 1000 szerszeni. Gniazdo wygląda mi na bardzo duże. Chciałbym Państwu pokazać, jak wygląda w środku. Mam ze sobą palnik, to jest bardzo wysoka temperatura. Spróbujemy.
Spróbujemy to wypalać palnikiem, to towarzystwo. W takim układzie widzimy już, proszę Państwa, jak mniej więcej wygląda gniazdo. Jest bardzo duże. Owady się nie zbliżą do tej temperatury w tej chwili. To działa tak jak podkurzacz oczywiście w pszczołach. Szerszenie również chronią swoje gniazdo. W środku widać ogromną przestrzeń dla szerszeni. Temperatura na palniku jest w granicach 1200 stopni i następuje w tej chwili wypalanie tego gniazda. Gniazdo może być głębokie, my teraz nie wiemy, na ile głębokie. Natomiast wiemy, że to drzewo trzeba będzie oczywiście ugasić, żebyśmy tutaj pożaru nie mieli. Spróbujemy gniazdo, wejście do gniazda trochę rozszerzyć. Tu widzą Państwo właśnie to wypalone gniazdo. Zdecydowałem się na to, tutaj szerszenie jeszcze niektóre latają, ale były na zewnątrz. Natomiast aby wejść do tego drzewa, no wydaje mi się, że gniazdo zostało zlikwidowane w dużej mierze i trzeba będzie obserwować to oczywiście po zalaniu wodą tego gniazda, żeby tutaj nie doszło do pożaru.
Teraz, proszę Państwa, mamy już wodę. Będziemy pomału gasić, bo jest to, jak widać, próchno, a próchno będzie się tlić. Da to nam możliwość spojrzenia trochę do środka. No widzimy tutaj szerszenie po prostu wygryzły ogromny, ogromny pniak tego drzewa. Te spalone tu widzę spływają. To było bardzo duże gniazdo, proszę Państwa, bardzo duże. Tutaj mogą Państwo obserwować szerszenie, które przyleciały po wypaleniu gniazda i gdzie one się w tej chwili grupują. One szukają w tej chwili tego swojego gniazda. Jest ich 4, 3 tutaj latają, czyli jest 7 sztuk. I szukają swojej matki, swojego gniazda, prawda? Natomiast nic nie znajdują. Prawdopodobnie będę musiał walczyć z nimi w dalszym ciągu palnikiem. Spróbuję to Państwu znowu pokazać. Właśnie tak. Taka temperatura palnika spala szerszenia i praktycznie nie jest zdolny do życia. Tak, to jest dobry sposób następnego. Także wszystkie te sztuki, które tutaj chodzą, zostały skutecznie spalone. Widzę larwy szerszeni. Także to naprawdę było spore gniazdo. Dobrze, że gdzieś dalej nie weszło. Zostało skutecznie zlikwidowane. W tej chwili nie widzę żadnych szerszeni innych. Te 7 sztuk, które tutaj latało, zostało zlikwidowane palnikiem.
I cały czas gniazdo w dalszym ciągu jest obserwowane. Akcja się udała, proszę Państwa, i nie mamy już tutaj tych bardzo groźnych owadów, które, jak Państwu powiedziałem, no zabiły mi praktycznie cały ul. Została jakaś walka podjęta między pszczołami. Pszczoły się nie dają, ale oczywiście szerszenie przecinają pszczoły na pół. To jest ogromna, ogromna siła. Pszczoły też potrafią oczywiście zabić szerszenia, ale jeżeli przyleci ich no 10-15, oczywiście gniazdo nie ma szansy przetrwania z pszczołami. Długo szukałem tej lokalizacji, gdzie te szerszenie są, bo wiedziałem, że są gdzieś w pobliżu. No i tutaj, proszę Państwa, widać, że gniazdo zostało całkowicie unieszkodliwione, także nie ma tutaj nic. Będziemy obserwować sytuację przez następne dni. Dziękuję Państwu za uwagę i polecam się. Zapraszam na swoją stronę internetową www.jedzmiody.pl. Wpisujemy w Search Engine w Google Jedz Miody i pojawia się moja strona internetowa. Pozdrawiam.